W takim otoczeniu jest Travelodge w samym centrum Las Vegas. Takie coś wkomponowali w takie coś. To się ostało. Tu mamy basen. Nasi się tam kąpią. Taki widok. Noc w Las Vegas. Mini kopia Nowego Jorku. Most Brooklyński. Główna ulica Vegas Strip. Wzdłuż niej mieści się, właściwie działa 19 z 25 największych hoteli na świecie pod względem liczby pokoi. W sumie jest ich tu 67 tysięcy. Poza główną strefą wznosi się jeden hotel Las Vegas Hilton, który położony jest 800 metrów od głównego bulwaru. Las Vegas to nowoczesne miasto, powstało na półpustyni dzięki tamie na Colorado, słynnej Hoover Dam. W roku 50 zamieszkiwało to miasto zaledwie 24 tysiące, w roku 2018 miasto już liczyło 645 tysięcy mieszkańców, a aglomeracja przekroczyła 2 200 tysięcy. Rozwój był możliwy dzięki rozwojowi usług w postaci hazardu. Nevada oprócz New Jersey to są dwa stany, w których hazard jest legalny. W innych stanach kasyna mogą prowadzić
Hotel Mandalay Bay, kasyna, jednoręki bandyta. Może trzeba być.
Ta strzelanina, że ktoś z okna strzelał na
No, właśnie mówią, nie, mój aparat się nie nadaje.
ten tłum ludzi, tak? Ten country koncert był, tyle ludzi zginęło. Z okna właśnie tego hotelu.
A tam są, to jest hotel, tak?
A ten koncert gdzie był?
Rozumiem. Tam śpią, tak?
Ten koncert był na podłodze tam, na po prostu polu tam z drugiej strony.
No. No. Z drugiej czy tu?
Z drugiej strony.
Ale to też turyści chyba, nie? Że powiem, polegli. Turyści czy...
No na pewno jacyś turyści, no dużo to było, tak, to tu bardzo było.
No, straszne.
Już jesteśmy na 64?
No już prawie.
Nie, teraz widok z Sky Tower. Tu są pokoje, wejścia do pokoi. Poszczególne hotele połączone z sobą są albo kładkami naziemnymi, albo przechodzi się z jednego budynku do drugiego, bądź też dojeżdża się tramwajem. W pewnych latach klientów było tak mało, że zachęcano ich, płacąc za hotel i za przelot, byle tylko przylecieli do Las Vegas.
Jesteśmy przed hotelem Bellagio na ostatni moment. 5 minut zostało. Eiffla mieni się kolorami. Hotel Bellagio Beach. Jeden wielki. Największa fontanna czekoladowa umieszczona w księdze Guinnessa. Leje się ta czekolada strumieniem. I co potem? A murzynki w Afryce zapieprzają, żeby wyprodukować kakao za grosze. The Venetian, oddany do użytku 3 maja 1999 roku, kosztował aż 1,5 miliarda dolarów. Znajduje się w nim replika weneckiej dzwonnicy Świętego Marka o wymiarach takich jak pierwowzór. Obiekt ten został wyróżniony nagrodą 5 diamentów, dzięki temu, że wraz z siostrzanymi Sands Expo Convention Center oraz The Palazzo Hotel and Casino Resort jest częścią największego na świecie kompleksu hotelowego, który liczy w sumie 4049 apartamentów, 4059 pokoi oraz kasyno o powierzchni 11 tysięcy metrów kwadratowych.